O, witam. Coś mi automatycznie nagranie przerwało, ale okej. Druga, trzecia część. Orango, napój gazowany. Też tu jakieś świnie muszą wyrzucać. Panie Bożu, Przenajświętszy. Tu była woda. To wygląda na to, że tu kiedyś była woda. Ewidentnie. Tylko wyschła przez globalne ocieplenie. Ogólnie wyschła. Widać tu po podmytych korzeniach. Odkryłem właśnie pradawną Puszczę Komorzewską. Przepraszam, że czknąłem. Czyli wygląda na to, że tu jest puszcza. Puszcza odkryta przeze mnie. Nazywam ją teraz Puszczą imienia Żaby T V. Proszę nie chodzić do tego miejsca. Nie dlatego, że jest prywatne, ani nie dlatego, że ja tak, takie są moje wymysły. Proszę do tego miejsca nie chodzić, bo to jest, bo to jest jedna z wielu puszcz bagnistych. Chyba słyszę mojego sąsiada, jak jeździ traktorem, bo tu niedaleko ma pole. Teraz tylko iść w kierunku złomowiska. O Jezus. Bo, o Boże. Czyli tak. Tam jest prawdziwy las, to jest tylko mała puszcza. Tam jest prawdziwy, to puszcza, tam też puszcza. Się puszcza. Puszcza się puszcza, li, puszczy. <laughs> Ale wielkie, potężne drzewa. O Jezu, to miejsce jest już tak stare, że chyba nawet z-, za wojny one tu były. Jezu, to drzewo tak strasznie wygląda. <clears throat> Menele zawsze muszą tu chodzić i chlać. To drzewo albo... To drzewo jest przepiękne. Chyba widać ślady saren.
I lepiej, żeby mnie nikt nie zauważył, bo to będzie klops. Ach. Dobra, zmontuję to jednak dla was, bo moi widzowie są zawsze szanowani. Niezależnie kiedy, niezależnie jak i niezależnie gdzie. Zawsze będziecie mi tu szanowani i nigdy was nie zawiodę. Więc to była Puszcza Komorzewska. Co dalej, ja nie wiem. O Bożu. Właśnie zdałem sobie sprawę, że zostawiam za sobą ślady. A w sumie czego ja się mogę dziwić? Więc tak, to był urbex Starej Puszczy Komorzewskiej. Ech. Mam nadzieję, że wam się jakkolwiek podobał. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i subika. O, złomowisko. Tak na moje nieszczęście ono nie jest opuszczone. To ciągle działa. Tylko widać, że to złomowisko ma już swoje lata. Patrzcie, jak dużo śladów za sobą zostawiam. Przepraszam, że wieje wiatr, ale jestem na otwartej przestrzeni i nie da się tego wiatru wyeliminować. Powinniśmy pamię- pamiętać o jednej ważnej rzeczy, że zawsze powinniśmy szanować nie tylko przyrodę, ale i yy, no i po prostu nie śmiecić. No bo taka puszcza w takiej małej wiosce, znaczy bagnista puszcza, to jest rzadkie, no bo to jest rzadkością pomiędzy takimi polami. Och. I ten film się Będzie nazywał Wielka Wyprawa. Wielka Wyprawa Komorzewska. Dobra, już wiem, gdzie jestem. Jestem, na, jestem już w bardzo mi znanej okolicy. Nie, że tu chodziłem czy coś, ale wiem, że tu nie jestem. Więc tak, spotkaliśmy dwie sarny.